Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty pierwszy dzień lutego. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Marka, rozdział ósmy, werset trzydziesty czwarty do dziewiątego rozdziału pierwszego wersetu. Jezus przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi. Mówił im także: Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy. Moi drodzy, po pytaniu, kim Jezus jest dla tłumów i dla uczniów, dziś Jezus pokazuje nam, co to znaczy być naprawdę Jego uczniem. Najpierw daje nam konkretne wskazówki, co to znaczy chodzić za Nim. Potem pokazuje nam, jak powinniśmy z dystansem podchodzić do spraw światowych, z rzeczy materialnych, bo tak naprawdę to zbawienie naszej duszy powinno być dla nas rzeczywistością najważniejszą. Potem ukazuje, że uczniowie Jego powinni być świadkami wobec innych. Bardzo konkretne wskazówki, co to znaczy być naprawdę Jego uczniem. I kiedy dziś słuchamy tej Ewangelii, czy kiedy dziś pochylamy się nad tym fragmentem Ewangelii Świętego Marka, warto zadać sobie to pytanie, czy rzeczywiście chcę być uczniem Chrystusa tak na sto procent? Czy rzeczywiście chcę naśladować Jezusa? Czy rzeczywiście chcę, aby sprawy duchowe były dla mnie najważniejsze? Czy rzeczywiście chcę, aby Jezus był dla mnie pierwszym i najważniejszym? Czy rzeczywiście sprawy, sprawy mojej duszy są dla mnie priorytetem? No i w końcu, czy chcę być świadkiem Chrystusa i tym, który będzie przyczyniał się do rozwoju Królestwa Bożego tutaj na ziemi?
Moi drodzy, zostańmy z tymi pyta- pytaniami. Niech te pytania pracują w nas przez cały dzień dzisiejszy. Starajmy się w różnych momentach dnia powracać właśnie do, do tych pytań, bo jestem przekonany, że mamy w nas dobre pragnienia, że te pragnienia w nas są, no ale właśnie na ile udaje nam się być wiernymi tym dobrym pragnieniom, na ile chcemy, na ile staramy się rzeczywiście tak żyć, jak podpowiada nam Duch Święty. Jeżeli będziemy mieli dobre pragnienia, prośmy o to, aby Duch Święty pomógł nam żyć zgodnie z tymi dobrymi pragnieniami i rzeczywiście być dobrym uczniem Chrystusa. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii, za to, że ukazujesz nam bardzo konkretne wymagania, co jako Twoi uczniowie powinniśmy robić. Chcemy Cię, Panie, naśladować. Chcemy podejmować trud kroczenia drogą Twojej Ewangelii. Chcemy, Panie, też dystansować się do tego, co materialne, co światowe. Chcemy być Twoimi wiernymi świadkami i przyczyniać się do wzrostu Twojego Królestwa. Posyłaj nam nieustannie swojego Ducha. Niech Twój Święty Duch nas prowadzi. Niech nas wspiera, abyśmy rzeczywiście byli Twoimi wiernymi uczniami, bo chcemy nimi być. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.